Rozdział 11. Analiza i optymalizacja sklepu. 11.3 Testy AB i optymalizacja konwersji. Zagadnienia. 1 marca 2011 roku. Co to jest test AB? 2 marca 2011 roku. Elementy do testowania. 3 marca 2011 roku. Jak przeprowadzać testy AB. 4 marca 2011 roku. Optymalizacja konwersji, CRO, w Shopify. 5 marca 2011 roku. Wskazówki i typy. 6 marca 2011 roku. Podsumowanie. Testy AB to jedno z najpotężniejszych narzędzi do optymalizacji konwersji w sklepie internetowym. Dzięki tym testom możesz porównywać różne wersje stron, elementów interfejsu, ofert czy kampanii marketingowych, aby dowiedzieć się, która z nich działa najlepiej w kontekście zwiększania sprzedaży i zaangażowania użytkowników. Optymalizacja konwersji polega na doskonaleniu różnych aspektów sklepu, aby jak najwięcej odwiedzających dokonało zakupu lub wykonało inne pożądane działania, np. zapis do newslettera, dodanie produktu do koszyka. Test AB to technika porównawcza, w której dwie wersje tego samego elementu strony, np. nagłówka, przycisku, oferty, są wyświetlane losowo różnym grupom użytkowników. Celem testu AB jest sprawdzenie, która wersja przynosi lepsze wyniki w zakresie konwersji. W skrócie. Wersja A, obecna wersja strony, elementu, oferty. Wersja B, zmodyfikowana wersja, która różni się od wersji A jednym elementem, np. kolorem przycisku, tekstem w nagłówku, ceną produktu. Po przeprowadzeniu testu, analiza wyników pomoże określić, która wersja osiągnie lepsze rezultaty. Nagłówki. Nagłówek jest pierwszą rzeczą, którą użytkownicy widzą na stronie. Testowanie różnych wersji nagłówków, w tym zmiany treści, długości i stylu, może mieć ogromny wpływ na konwersję. Przyciski CTA, Call to Action, testowanie różnych kolorów, tekstów i rozmieszczenia przycisków, które zachęcają użytkowników do podjęcia działania, np. kup teraz, zapisz się, zobacz więcej. Ceny i oferty, zmiana ceny, struktury rabatów, darmowej dostawy czy promocji na stronie produktu może wpłynąć na decyzję zakupową klienta. Testowanie różnych wariantów ofert może przynieść korzyści. Formularze, długość formularzy zamówienia, liczba wymaganych danych, a także układ pól mogą mieć wpływ na to, jak szybko użytkownicy przechodzą przez proces zakupowy. Krótsze formularze i mniejsze pole do wypełnienia zwiększają szanse na zakończenie transakcji. Układ strony, zmiany w rozmieszczeniu treści, zdjęć, przycisków, nawigacji czy elementów strony mogą wpłynąć na decyzję użytkowników. Możesz testować różne układy strony produktu, strony koszyka lub strony checkout. Obrazy i zdjęcia produktów, wybór zdjęć produktów, ich jakość i liczba mogą wpłynąć na decyzję zakupową. Testowanie różnych zdjęć czy układów galerii obrazów może zwiększyć zaangażowanie. Wybór narzędzi. Aby przeprowadzić testy AB, musisz wybrać odpowiednie narzędzie. W Shopify dostępnych jest kilka aplikacji, które ułatwiają testowanie AB, takich jak Optimizely jest jednym z najpopularniejszych narzędzi do testów AB, umożliwia przeprowadzanie testów na stronach produktów, landing pages czy w elementach koszyka. VWO, Visual Website Optimizer, to narzędzie pozwala na łatwe przeprowadzanie testów AB, multivariate testing i testów użytkowników. Oferuje także funkcję nagrywania sesji użytkowników oraz analizy ich zachowań. Google Optimize, darmowe narzędzie do testowania AB, które jest łatwo integrujące się z Google Analytics. Pozwala na szybkie tworzenie eksperymentów i mierzenie wyników.
Tworzenie testów. Po wybraniu narzędzia, zacznij od ustalenia celu testu, np. zwiększenie współczynnika konwersji, poprawa zaangażowania. Wybierz element, który chcesz testować, np. przycisk CTA, i stwórz dwie wersje, A i B. Zaplanuj, jak długo test ma trwać i określ próg statystycznej istotności, który pozwoli na uzyskanie wiarygodnych wyników. Analiza wyników. Po zakończeniu testu, analizuj wyniki pod kątem tego, która wersja przyniosła lepsze wyniki. Jeśli jedna wersja osiągnęła znaczną przewagę, możesz wdrożyć zmiany na stałe. Pamiętaj, aby testy były prowadzone na odpowiedniej grupie użytkowników i przez wystarczająco długi czas, aby wyniki były reprezentatywne. Optymalizacja konwersji, CRO, to proces, który ma na celu zwiększenie odsetka użytkowników wykonujących pożądane działania na stronie, np. dokonanie zakupu, zapisanie się do newslettera. Testy AB są jednym z kluczowych narzędzi w procesie optymalizacji konwersji, ale istnieje wiele innych działań, które mogą pomóc poprawić konwersję w sklepie na Shopify. Skrócenie procesu zakupowego. Im mniej kroków wymaga od użytkownika proces zakupu, tym większa szansa, że zakończy transakcję. Skrócenie formularzy, uproszczenie procesu checkout i eliminacja zbędnych kroków może znacząco poprawić konwersję. Optymalizacja mobilna. Ponieważ coraz więcej użytkowników dokonuje zakupów za pomocą urządzeń mobilnych, ważne jest, aby sklep był w pełni zoptymalizowany pod kątem smartfonów i tabletów. Dostosowanie projektu sklepu do urządzeń mobilnych może poprawić współczynnik konwersji. Poprawa szybkości ładowania strony. Strony, które ładują się zbyt długo, mogą zniechęcać użytkowników. Optymalizacja prędkości ładowania strony, np. kompresja obrazów, minimalizacja skryptów, poprawia doświadczenie użytkowników i wpływa na wyższe konwersje. Testowanie różnych ofert. Sprawdzaj, które oferty, rabaty lub promocje przyciągają najwięcej klientów. Czasami zmiana promocji z darmowa dostawa na 10 rabatu może przynieść lepsze rezultaty. Testuj tylko jeden element na raz, aby wyniki testów AB były miarodajne. Testuj tylko jeden element na raz, np. kolor przycisku lub tekst na stronie. Testowanie zbyt wielu zmiennych jednocześnie utrudnia analizę wyników. Bądź cierpliwy, aby testy AB były skuteczne, muszą być przeprowadzane przez odpowiednio długi czas. Pamiętaj, że wyniki testów mogą się zmieniać w zależności od sezonu, dnia tygodnia czy kampanii marketingowych. Wykorzystaj dane z Google Analytics. Google Analytics może dostarczyć cennych informacji o zachowaniach użytkowników, które warto uwzględnić przy tworzeniu testów AB. Na przykład, jeśli zauważysz, że użytkownicy rezygnują z zakupu na stronie checkout, warto przetestować zmiany w tym obszarze. Testuj na grupach docelowych, upewnij się, że Twoje testy AB są odpowiednio segmentowane. Na przykład, testuj różne wersje strony dla nowych i powracających użytkowników, ponieważ ich zachowania mogą się różnić. Testy AB i optymalizacja konwersji to kluczowe elementy skutecznej strategii marketingowej i sprzedażowej w sklepie internetowym na Shopify. Testowanie różnych elementów strony pozwala na precyzyjne określenie, które zmiany wpływają na poprawę wyników sklepu, a proces optymalizacji konwersji, CRO, pomaga zwiększyć liczbę transakcji. Regularne testowanie, analiza wyników oraz wdrażanie poprawek na podstawie zebranych danych to klucz do sukcesu w e-commerce. Rozdział 11. Analiza i optymalizacja sklepu. 11.3 Testy AB i optymalizacja konwersji.